Cześć kochani, witam Was w środę na kanale MrsGarden. W dzisiejszym filmiku chcę Wam pokazać, jak stworzyć urocze, a jednakże trwałe jesienne dekoracje, czyli dynie betonowe. <laughs> Jest to fajna propozycja do udekorowania naszego domu, czy też ogrodu, ponieważ te dynie bez uszczerbku mogą być pozostawione na naszych rabatach, żeby dodać tego właśnie jesiennego akcentu gdzieś u nas w ogrodzie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam dwa sposoby na stworzenie tak cudnych dekoracji. No i oczywiście wytłumaczę Wam krok po kroku, jak ten proces należy prawidłowo wykonać. Pierwszym sposobem na wykonanie tych ślicznych jesiennych dekoracji jest użycie dyniowych form wykonanych z papier maché. To się chyba tak wymawia, <laughs> czyli dynie z pulpy masy papierowej. Takie dynie możecie sobie zakupić spokojnie na Allegro i są one dostępne w różnych rozmiarach. Ja niestety mam tu tylko duży i mały rozmiar, ten średni niestety nie był dostępny na stronie, gdzie zamawiałam, ale oczywiście Wy sobie wybierzcie takie rozmiary, jakie Wam pasuje. A więc oprócz takich papierowych dyń będzie nam potrzebny przede wszystkim cement szybko schnący, miseczka do mieszania tego cementu, jakaś łyżka, nożyczki, kawałek kartki papierowej oraz taśma. Cały proces zaczynamy od wycięcia, ucięcia tej górnej części dyni, aby stworzyć otwór, przez który będziemy wlewali cement. Uważajcie, żeby otwór nie był zbyt duży, zbyt szeroki, ponieważ to będzie grubość pędu naszej dyni, a więc dobrze jest dostosować rozmiar do rozmiaru naszej formy papierowej. Jeśli zdecydujecie się na większą formę, na większy rozmiar, tak jak na przykład tutaj, od razu Wam mówię, zabezpieczcie spód tej dyni, tej papierowej formy taśmą. Najlepiej taką taśmą duct tape, taką srebrną taśmą. Dobrze ją tutaj oklejcie u dołu, ponieważ po pierwsze to jest papier, a więc przemięka. A fakt, że ten papier u dołu przemięknie, może spowodować to, że nasza forma się zapadnie, no i wtedy już nie uzyskamy takiego ładnego kształtu dyni. Stwórzcie koconek dyni z kartki papieru. Dobrze, żeby była ona grubsza, ponieważ pamiętajmy, cement będzie mokry i może nam przesiąknąć. Zwińmy tą kartkę w rulon, sklejmy taśmą. Uważajcie, żeby nie był za długi czy za gruby, najlepiej proporcjonalny do wielkości formy dyni, jaką wybraliście. Ten papierowy rulon rozetnijcie u dołu, tworząc skrzydełka, które pomogą utrzymać ogonek dyni na miejscu. Następnie rozrabiamy cement I powinien on mieć konsystencję takiej gęstszej zupy. Nie powinien być ani za rzadki, ani za gęsty. Kiedy zaczynamy wypełniać naszą dynię, dobrze jest to robić etapami, po prostu porcjami, bo wtedy po dolaniu każdej porcji dobrze jest potrząsnąć naszą dynią, trochę nią tak wstrząsnąć góra-dół, żeby po pierwsze ten cement dobrze się rozlał, wypełnił formę i żebyśmy się pozbyli niepotrzebnych pęcherzyków powietrza. Kiedy już będziemy przy brzegu formy, dobrze jest się skupić nad dobrym wypełnieniem tej górnej porcji formy, ponieważ jeśli tego nie zrobimy, ja popełniłam ten błąd z pierwszą dynią, to niestety utworzą nam się takie pęcherzyki powietrza u góry. A więc, żeby temu zapobiec, dobrze jest dopchać ten cement jakimś wąskim narzędziem. Ja użyłam zwykłego noża, a więc po prostu wcisnęłam go tutaj pod spód tej górnej części formy, żeby docisnąć ten cement i żeby cement dobrze wypełnił całą formę. Kiedy już forma jest pełna, na jej szczycie umieszczamy papierowy ogonek i zalewamy cementem. Odstawiamy do wyschnięcia na parę dni. Minimum 3, maksymalnie dotąd, aż będziecie gotowi <laughs> wyciągnąć waszą betonową dynię z tej formy. Kiedy czujemy, że nasza dynia stwardniała, obieramy ją z tej papierowej formy, wyrównujemy wszelkie nierówności papierem ściernym, no i gotowe. Drugim sposobem na stworzenie ślicznych betonowych dyń jest użycie skarpetek albo podkolanówek rajstopowych. A więc oczywiście do ich użycia potrzebujemy albo takich, wiecie, babcinych podkolanówek, albo skarpetek z rajstopy i dobrze, żeby były one gęstsze, czyli przynajmniej miały te 40 den. Jeśli weźmiecie cieńsze, mogą pęknąć pod ciężarem cementu. Będziemy potrzebowali cementu szybko schnącego, miseczkę do jego wymieszania, łyżkę do jego wymieszania, 4 kawałki sznurka i jego grubość czy długość naprawdę nie ma znaczenia, nożyczki, no i już jesteśmy gotowi do drugiego projektu. Zaczynamy od wymieszania cementu i tak oczywiście powinien mieć konsystencję <laughs> gęstej zupy, czyli nie za rzadki, nie za gęsty. Wypełniamy naszą skarpetkę czy też podkolanówkę, a ilość cementu, jaką użyjemy, to zależy wyłącznie od nas. To zależy od tego, jak dużą dynię chcemy uzyskać. Kiedy już wypełnimy tą podkolanówkę ilością cementu, który nas zadowala, wtedy zawiązujemy naszą podkolanówkę i umieszczamy na płaskiej powierzchni.
Najlepiej na jakimś kartonie, wierzcie mi, to uchroni resztę Waszych powierzchni przed zabrudzeniem się. Kiedy już umieścimy naszą podkolanówkę pełną cementu na kartonie, staramy się ją przywiązać sznurkiem w taki sposób, jakbyśmy kroili jabłko na ósemki. A więc jeden sznurek, drugi sznurek, trzeci sznurek, czwarty sznurek i w ten sposób uzyskamy 8 równych połówek. Starajcie się nie zawiązywać sznurka za mocno, ponieważ wtedy się może okazać, że jedna strona będzie za bardzo ciasna i nasze te ósemki mogą się różnić rozmiarem. Kiedy będziemy wiązać nasz sznurek, pamiętajmy, żeby umieścić węzełek o naszej rajstopy obok sznurka. Jeśli przyciążymy ten supełek sznurkiem, to niestety wtopi on nam się w beton, no i później będzie trudno go wyciągnąć z naszej dyni bez po prostu uszkodzenia jej. Tak przygotowaną dynię zostawiamy do wyschnięcia na 2 do 3 dni. Kiedy czujemy, że nasza dynia już stwardniała, usuwamy wtedy rajstopę oraz sznurki. Wszelkie nierówności możemy sobie wyrównać drobnym papierem ściernym. Ucinamy kawałek gałązki, która będzie tym koconkiem, tą końcówką naszej dyni. Przytwierdzamy ją gorącym klejem. No i nasza druga cudowna, dekoracyjna betonowa dynia jest gotowa. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was dzisiaj do stworzenia pięknych, dyniowych dekoracji. Jest to naprawdę szybki i łatwy sposób na udekorowanie naszych domów. Te dynie z pończochy idealnie nadają się do postawienia gdzieś na komodzie czy też na blacie w kuchni, a dynie, które robiliśmy w formie papierowej, jeśli robimy ich większe rozmiary, to naprawdę fajnie można je umieścić gdzieś na naszych grządkach, żeby wprowadzały ten właśnie jesienny vibe w ogrodzie. Takie dynie możemy też udekorować, ale to pokażę Wam w następnych odcinkach. Dziękuję Wam bardzo za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!